Pamiętacie, jak mówiłam o sekrecie spowiedzi i tajemnicy sakramentalnej? Otóż w tym kontekście dzisiaj chciałam odpowiedzieć na pytanie, czy można spowiadać się przez telefon lub internet. Absolutnie nie. Ważna jest jedynie spowiedź indywidualna i integralna. Co to znaczy? Indywidualna, a zatem bezpośrednio ze spowiednikiem, spowiedź uszna, a integralna oznacza wyznanie wszystkich grzechów co do rodzaju i liczby. Ale co ma do tego teraz telefon i internet? Przecież można to zrobić w takiej samej formie, moglibyście o to zapytać. Ale no niestety. I tutaj wracamy do tej kwestii z tajemnicą sakramentalną i z sekretem spowiedzi. Doskonale wiecie, jakie są dzisiaj możliwości techniczne. Doskonale już wiecie po tamtym odcinku, co grozi za złamanie tajemnicy sakramentalnej i sekretu spowiedzi. Nie mamy kontroli nad tym, czy nasza spowiedź nie będzie w jakiś sposób upowszechniona, a wcześniej utrwalona na jakimś nośniku. I właśnie z tego względu Kościół nigdy nie dopuszczał i nie dopuszcza do tego, aby za pomocą różnego rodzaju środków elektronicznych, czy to internetowych, czy telefonicznych, nasza spowiedź mogła odbyć się w sposób ważny. Zatem nie jest to możliwe.